Dychę mamy, nie? Nie ma. Czyli co, siódemka.
Powinny być dychy.
Jest dycha.
Do niego mówię, wiesz? Słuchaj, a jak trzeba będzie, to...
Ale w tej restauracji muszę.
Ale tyle nie startujesz, nie?
Jest taka rzecz. Siadło. Dzień dobry.
Problem mam. Dobry?
No tutaj może jeszcze powiem tak, że jeżeli powiedzmy mielibyśmy tak gonić na zasadzie, że powiedzmy najpierw żółty, później strzelamy od czerwonego. Czyli tak tutaj akurat się składa, że w każdej grupie jest dwóch dorosłych i ci dorośli się zmieniają. Czyli raz pierwszy strzela powiedzmy jeden dorosły, później powiedzmy drugi. Żeby nie było tak, że powiedzmy idziemy gdzieś tam bardzo daleko do tego żółtego, później się wracamy do niebieskiego. To też jest bez sensu. Czyli po prostu tak, załatwiamy sobie najpierw czerwony palik, niebieski i żółty. I teraz tak, bardzo ważna sprawa. Są takie dwa miejsca, gdzie trzeba będzie po prostu czekać i sprawdzać, aż grupy odejdą, żeby to było pewne. Cały czas kontrolować, żeby ktoś... Jest wszystko zagrodzone, jest wszystko ładnie, powiedzmy, zabezpieczone, ale jednak pilnować bardzo, bardzo bezpieczeństwa. Także... Wylężak Agata, Bartoszek Paweł. Grupa trzecia, grupa czwarta, Porębski Mateusz.
Dobra, witam kapitana. Kazali mi przekazać.